Witam serdecznie o poranku. Dzisiaj jest 25 sierpnia 2019, niedziela. Jestem w Penryn, w południowej Anglii, Kornwalii. Penryn to jest takie miasteczko obok Falmouth. Tutaj jest uniwersytet duży. Tu studiuje mój syn programowanie gier komputerowych, Computing for Games. Tak, jeszcze śpi, bo żeśmy do późna. Oczywiście, że siedzi po nocach, także ja sobie wyszłam tu rano, słyszę mewy krzyczące. No fajnie tutaj mają przed domkiem ławeczka, można sobie usiąść, wypić kawkę. Tu takie krzaczki, bo zaraz ulica jest bardzo ruchliwa, a tu zaraz pokażę front domku. No i łyczek. <clears throat> Autko. Moje pierwsze wrażenia, bo to najczęściej gdzie jesteś pierwszy raz, to są te pierwsze wrażenia z południowej Anglii, Kornwalii. No, bardzo pozytywne. Jest duża różnica między tym, jak wygląda, jak tu ludzie żyją, jakoś bardziej tak na bogato wydaje się, niż na północy, chociaż Walia, ja lubię Walię. No i klimat jest wszędzie, ale tutaj co, no jeszcze nie byłam, nie widziałam. W nocy szliśmy górki, tu są pagórki, taki pagórkowaty teren i też jest przecież morze, można pójść na plażę. O, tam planuję we wtorek może pójść na plażę w Newquay, bo miałam wysiąść tam na takiej plaży Talacre czy jakoś. Tutaj są kornwalijskie, czy Cornish, oni to mówią. Język jest inny, tak? I są te nazwy troszeczkę inne. Więc ja sobie łamię język. <clears throat> Ale mam plan właśnie tam pójść, bo widziałam piękną plażę i takie klify z dwóch stron duże, więc we wtorek, dzisiaj niedziela i tego. Zaczynam dzień, kawka, łyczek. A taka kawka z torebki 2 w jednym, co znalazłam. I tu jest domek. Okay. To jest na takim wzniesieniu. O, proszę bardzo. I tu mają chłopaki, nie wiem, to jest taki parking jakby. I tam jest domek, gdzie mieszkają, wynajmują pokoje. Bo Joachim mieszka z kolegami.
O, a tutaj taka ławeczka przed domkiem i sobie można usiąść. No tak. Tak. Ale słoneczko grzeje. Miasteczko Penryn. <clears throat> Mało co z tego miasteczka widzę. Dobra, Magnum Classic. Bo tu wszędzie trzeba dojeżdżać samochodem, bo tu są no górki, pagórkowaty teren. Więc jak już wejdziemy na takim wzniesieniu właśnie, mój syn mieszka. Do Asdy poszliśmy dzisiaj, bo to jak matka przyjeżdża raz na rok, to jest i urodziny, i Boże Narodzenie, i wszystko w jednym. To trzeba było zaopatrzyć syna. Nie wiem, kiedy przylecę, może w przyszłym roku dopiero. Nie wiem. Przylecę, tak, przylecę, bo to trzeba przylatywać. No to jak zeszliśmy do Asdy z tej górki, potem weszliśmy na górę i koniec. Nie, ja widzę teraz, siedzę na ławeczce, jem sobie loda i patrzę tam. Przecudny widok. Górki, pola, gaje piękne, zielone i fiordy widzę i morze z daleka. No cudownie, ale bez auta to mogę sobie tylko posiedzieć, popatrzeć, pomarzyć. Rowerem też ciężko, bo potem trzeba do góry, pod górkę. Górka, dół, górka, dół. Tak, no ale... No i tak fajnie, zupełnie inaczej, z takiego kamienia są te domy tu pobudowane. No jest inaczej, tak. No inaczej, no. Troszkę po francusku, troszkę... No może to właśnie tak jest. Kornwalia. Proszę, tu mieszka mój synuś. O, takie kominy tu mają. Tak. A tam taki widok na górze. Halo, halo, próba mikrofonu z Penryn. Ładny dzień dzisiaj, słoneczko. Szkoda siedzieć w domu. Chyba się przejdę. Syn jeszcze śpi. Jest godzina no, po 11 rano. Wczoraj przeprowadzał się kolega, więc już tutaj jest no, nie tak pusto. O, właśnie chyba wracają kolega z koleżanką z Asdy. A ja chyba przejdę się po okolicy. Młodzi wracają <laughs> z Asdy. Hello.
Yo.
A tak chciałam po prostu przejść się wokół tego domu, gdzie Joachim mieszka. Ale tutaj tylko droga, ciągle droga, osiedla, znaczy osiedla, domki mieszkalne, domy mieszkalne. Więc co, wracam. Oni coś mają zjeść i jadą do tego starego domu, do Falmouth, może na plażę skoczą, bo to ja się chcę zabrać, bo niby 15 minut drogi na plażę z ich starego domu, gdzie wynajmowali, bo się właśnie przeprowadzili do tego nowego, co tutaj jest bliżej uniwersytetu.